Ze stałych fragmentów gry. Ale na naszą ligę to prawdziwy atut Lecha i jego gwiazda.
Bardzo dobre rozciągnięcie.
Manu, Manu, Manu!
Uderzenie musi nastąpić.
Gol! Manu wyrównuje na jeden do jednego. sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. Mówiłem o tym, że Legia gra słabo, Legia gra źle, Legia oddaje pole Lechowi, ale teoretycznie przynajmniej jest tyle czasu, że Legia może ten mecz nie tylko zremisować i przedłużyć swoje szanse, ale nawet wygrać go w regulaminowym czasie. Potrzebny był tylko impuls.
Musi być strzał i wreszcie zdecydował się któryś z zawodników. Wydaje mi się, że rykoszet zadecydował o tym, że to Kotorowski został e, właśnie minięty, ale Manu, najlepszy zawodnik Legii z największymi ambicjami, on doprowadził do tego, że Legia wyrównała.
Rykoszet. No, bramka piękna, choć oczywiście e, spora doza przypadku w tym była. Lot piłki idealny, ale Manu pomógł.